Jutro koniec tego tła, zmieniamy na inne. I dzięki Bogu, bo nie mogę już na to patrzeć. Ten niebieski, taki ostry niebieski to nie jest dobry kolor na tło. Myślę, że codziennik traci oglądalność przez to tło. Dzięki, Doktor Who. Witajcie. Tak, to nagranie także miało miejsce w weekend. Jak mówiłem, jestem na festiwalu, więc dzisiaj pokażę wam tylko takiego konika zabawkowego, a potem zrobimy czwartkinowy ekspres. W ogóle zapomniałem, miałem wam powiedzieć wcześniej, bo w ogóle dostałem tego konika w prezencie na MFK od czytelnika łamane przez widza, bo nie wiem, którego użyć, a nie chcę używać słowa fan, dlatego że niektórzy nie lubią być nazywani fanami, bo może po prostu tylko czytają czy oglądają, tylko też nie wiadomo, czy czytają, czy oglądają, więc Demland to jest ciężka robota. O mój Boże, a może w ogóle są słuchaczami. Konik nie ma żadnego logo, żadnego opisu, nic. Jest konikiem wykonany z twardego plastiku, wszędzie ma śrubki, przezroczyste oczka, ale to nie jest taki po prostu konik. To jest super specjalny konik. Obczajcie to. Nice, ha? Robiłem taki żarcik przechodzącym ludziom. What does the horse say? Nikt się nie śmiał, ja się nie śmiałem, nikt się nie śmiał, ale nie mogłem przestać tego robić, bo pomyślałem, kurde, zrobiłem taki sprytny żart. Więc bardzo dziękuję za konika, bardzo mi pomógł wytrzymać na stoisku przez cały ten czas. Co prawda byłem na granicy szaleństwa i dlatego robiłem takie żarty. Ale może tego też potrzebowałem, dzięki. Dobra, koniec normalnego codziennika. Teraz musimy zrobić, jeszcze ja muszę się dzisiaj spakować, więc pora na czwartkinowy ekspres. Na wstępie podziękowania dla Macieja, fana pociągów, za nowe zdjęcie oraz dźwięki. Od teraz mamy na zdjęciu polski parowóz, piękna Helena oraz zamiast dźwięku syreny mamy te tu, które jest z gwizdawki. Tak jak powinno być. Podobno. Więc dzięki, Maciej. Okej, filmy. Wchodzi ich jutro naprawdę dużo, nie ma powodu, żeby na coś nie pójść. W dużych kinach premieruje na przykład Dracula, historia nieznana, który łączy postać historyczną z fikcyjną postacią Drakuli. W filmie Dracula widowiskowo walczy z Turkami. Krytycznie film dostał wcir ze średnią 38 na 100 na Metacritic. Dla fanów gwiazdorskich obsad jest sędzia dwóch Robertów, Duvall i Downey Jr. są sędzią i adwokatem, ojcem i synem. Według amerykańskich recenzji film jest świetnie zagrany i nakręcony, ale przepełniony okropnymi kliszami i przewidywalny. Jeziorak to polski kryminał, który na plakacie jest określony jako pierwszy rasowy kryminał od lat. Film został nominowany do tego Złotego Lwa.
Do głównej nagrody. Dramat romantyczny Dla ciebie wszystko powstał na podstawie książki Nicholasa Sparksa. To jest już dziewiąta jego zekranizowana książka. Szczerze nie mam pojęcia, kim jest ten koleś, czym są te książki i czym są te filmy, ale po opiniach, jakie widzę, nie jestem pewien, czy chcę poznawać. Pinokio to film animowany łączący animację z prawdziwym życiem, oryginalnie wyprodukowany dla niemieckiej telewizji, teraz został wykupiony prawdopodobnie za jakieś grosze, pocięty i wypuszczony u nas w Polsce do kin. Nabić kabzę kasą od babć i wnuczków, którzy nie wiedzą. Moja rada, puśćcie dziecku Pinokio Disneya. Brud to ciężki szkocki film o policjancie narkomanie. Podobno nazwa bardzo dużo mówi o tym filmie, więc nie zabierać dzieciaków ze sobą. W kolei z kinach studyjnych film dokumentalny Alfabet. O tym, jak ustandaryzowana edukacja zabija kreatywność, uczy schematycznego myślenia. Prawdopodobnie fani ambitnego kina ucieszą się, że Mama, kanadyjski dramat, który zgarnął nagrodę jury na festiwalu w Cannes, wchodzi u nas do kin. Uff, okej, trochę tego było, przerzuciliśmy trochę węgla dzisiaj. To na co się wybieracie? Wolicie przekonywać się, czy film jest faktycznie dobry, czy film jest faktycznie słaby? Ja na pewno wybiorę się na Mamę, ale jeszcze mam do nadrobienia Zaginioną dziewczynę i Bogowie z poprzedniego tygodnia. To był Czwartkinowy Ekspres. Wyszukiwanie i zbieranie informacji zajęło trochę więcej czasu, niż miałem zaplanowany. Okej, szanowne państwo, do zobaczyska jutro, gdzie opowiem wam, jakie filmy widziałem na festiwalach. Trzymajcie się do tego czasu, postarajcie się nie umrzeć.